Cześć, nazywam się Martyna Wojciechowska, jestem dziennikarką, podróżniczką, prezeską Fundacji Unaweza i inicjatorką projektu Młode Głowy Otwarcie o zdrowiu psychicznym, bo o zdrowiu psychicznym warto mówić otwarcie. Czy wiesz, czym jest pierwsza pomoc dla zdrowia psychicznego? Zasada trzech P? To jest uznana na świecie i rekomendowana przez Światową Organizację Zdrowia metoda udzielania pomocy i wsparcia osobie, która może doświadczać kryzysu emocjonalnego. Każdy, absolutnie każdy może się tego nauczyć, zapewniam Cię. Popatrz, posłuchaj, połącz. Zapamiętajcie te trzy słowa. Popatrz, zauważ, jakie są zmiany w zachowaniu osoby w Twoim otoczeniu. Zadbaj o siebie, zadbaj też o swoją głowę. Nie będziesz w stanie nikomu pomóc, jeśli też nie zadbasz o siebie. Po drugie, posłuchaj. Zadaj pytania otwarte. Wspieraj, nie oceniaj. Nie dawaj prostych, krótkich rad. Powstrzymaj się od sformułowań typu, wiesz, też miałem taki problem, dasz radę, jak nie ty, to kto, albo ogarnij się. I połącz, czyli yy, doprowadź do tego, żeby osoba, która doświadcza takiego kryzysu emocjonalnego, yy, uzyskała wsparcie psychologa, czasem psychiatry, nie ma się czego wstydzić, naprawdę, czasem trzeba iść do psychiatry i to nie jest powód yy, do wstydu. Ale także przypomnij tej osobie, jakie ma zasoby, jacy są ludzie dookoła, którzy też mogą jej udzielić pomocy. Chcesz się dowiedzieć, jak rozpoznać oznaki kryzysu emocjonalnego u siebie, u kogoś? Chcesz wiedzieć, jakich słów użyć w rozmowie? Wejdź na stronę help, pisane przez trzy P, help kropka p l, albo na stronę młode głowy kropka p l i dowiedz się więcej.